Jakiś już czas temu na kanale w paru shortach opowiadałem wam o różnych rodzajach ofiar składanych bogom w starożytności, jednak pominąłem tam jedną, chyba najbardziej ekstremalną z form tego sposobu sprawowania kultu, chcąc nagrać na jej temat trochę dłuższy materiał. Jak widzicie, oto on. Mówię tu rzecz jasna o słynnych i rozbudzających wyobraźnię ofiarach składanych z ludzi. Wbrew temu, co może się wydawać, w starożytności nie były one aż tak częste, jak niektórzy dziś uważają i zdarzały się raczej sporadycznie, jednak występowały i były czymś, z czym ówcześni mieszkańcy naszego globu musieli się liczyć, zwłaszcza w perspektywie jakiegoś zagrożenia lub innego ekstremalnego wydarzenia. W filmie tym skupimy się głównie na tak zwanej cywilizacji grecko-rzymskiej, choć dla porównania pojawią się też informacje z innych państw, ale raczej będą to te bliższe, chodzi głównie o rejony Mezopotamii, Syrii czy Egiptu. Także jeśli temat was zaciekawił, rozsiądźcie się wygodnie, przygotujcie sobie coś do jedzenia, bo w końcu nic tak nie poprawia apetytu jak dywagacja na temat mordowania niewinnych osób. Zostawcie suba, łapkę w górę, wbijajcie na Discorda, możecie wesprzeć nas na Patronite. Ja serdecznie dziękuję wszystkim naszym wspierającym, zarówno tym z Patronite'a, jak i z YouTube'a. No i nie przedłużając, ja jestem Domian z kanału Na Skrzydłach Historii, no i zapraszam was do oglądania. Na początku kwestia, która dla wielu osób może wydawać się oczywista, ale jest na tyle ważna, że musimy sobie ją tu poruszyć, czyli kiedy właściwie starożytność się zaczęła. Odpowiedź na to pytanie jest dość prosta i choć oczywiście nie mamy dokładnej daty, to o starożytności możemy mówić od momentu, kiedy mamy jakieś źródła pisane i tym będziemy się kierować w tym filmie, dlatego nie będzie w nim chociażby o ofiarach z ludzi w epoce kamienia i tym podobnych, o których wiemy tylko dzięki archeologii. Ustalenie z kolei końca starożytności nie ma w tym filmie większego znaczenia, gdyż co do zasady ofiary z ludzi przestały mieć jakąkolwiek rację bytu wraz z upowszechnieniem chrześcijaństwa. Zatem, przechodząc już do tematu, zaczniemy sobie nie od wspomnianych Grecji i Rzymu, ale od tego, jak się sprawy miały na długo przed ich powstaniem. Ofiary z ludzi były praktykowane już przez cywilizację Sumerów, co potwierdza przypadek odkryty przez Leonarda Wooleya podczas wykopalisk prowadzonych w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Ekspedycja zlokalizowała wtedy grób wysoko postawionej kobiety o imieniu Szubat. W grobowcu, poza typowymi, bogatymi darami, znaleziono też coś dużo bardziej niecodziennego, mianowicie przeszło dwadzieścia ciał innych ludzi, najprawdopodobniej jej świty. Nie jest to odosobniony przypadek, gdyż podobna sytuacja miała miejsce w pobliskim grobowcu mężczyzny o imieniu Abigabi. Naukowcy doszli do wniosku, że służący udawali się na śmierć dobrowolnie, o czym świadczyć może pochodzący z czasów trzeciej dynastii z Ur epos o Gilgameszu. Podobny mechanizm miał miejsce w starożytnym Egipcie mniej więcej do czasów drugiej dynastii, I zaprzestano tego robić najpewniej z uwagi na to, że obejmujący władzę faraon, muszący wybrać sobie całkowicie nową, niedoświadczoną świtę, przez pierwsze lata panowania był zwyczajnie słaby. Sporo im zajęło dojście do tej konkluzji. W innych bliskowschodnich cywilizacjach ofiary z ludzi również się zdarzały, ale były to przypadki raczej sporadyczne, takie jak na przykład niesłynne fenickie ofiary z dzieci, o które później oskarżona była założona przez nich Kartagina. Przejdźmy jednak do głównego tematu rozważań w naszym filmie, czyli do cywilizacji grecko-rzymskiej. W Grecji chyba najbardziej znanym przykładem ludzkiej ofiary jest przypadek Ifigenii i choć oczywiście leży on w sferze mitycznej, to można go odnieść do ateńskiego obrzędu spełnionego regularnie już w czasach historycznych. Dla widzów, którzy nie kojarzą tej historii, szybko ją sobie tu streścimy. Pamiętajcie jednak, że tak jak każdy mit, ma ona wiele wersji. My zajmiemy się tą najbardziej popularną, występującą w tragediach Ajschylosa i Eurypidesa. Odpowiednio są to Agamemnon oraz Ifigenia w Aulidzie wraz z Ifigenią w kraju Taurów. Tu warto w sumie też wspomnieć, że Homer o ofierze Ifigenii nie pisał, a u niego pod imieniem Ifianasa siedziała sobie spokojnie w domu i czekała na powrót ojca. No ale może wróćmy do głównej historii. Agamemnon, przywódca Achajów idących pokonać Trojan, podczas polowania zabił łanię poświęconą Artemidzie. Samo to bogini może jeszcze by jakoś przebolała i mu odpuściła, ale ten zaczął chełpić się, że jest lepszym myśliwym od niej samej. Jak można się domyślić, Artemidzie niezbyt się to spodobało i aby go ukarać, zesłała na jego flotę zebraną w Aulidzie niepomyślne wiatry, nie pozwalające im wypłynąć na pełne morze. W zamian za uwolnienie okrętów bogini zażądała od niego ofiary z jego córki, Ifigenii właśnie, którą to później, tuż przed złożeniem w ofierze, miała podmienić na łanie, a samą Ifigenię porwać i przeznaczyć na swoją kapłankę. Później jeszcze miała ona w ogóle stać się nieśmiertelna i być czczona jako jedna z postaci Artemidy. Kluczową sprawą dla tego mitu jest to, że w ofierze zostało złożone dziecko. Podobnie rzecz ma się w sprawie Menelaosa, który również, żeby zakląć wiatry, zabił dwójkę losowych dzieci. Można z tego wyciągnąć wniosek, jakoby nie była to ofiara, tylko jakaś praktyka magiczna, czynność, która miała mieć wpływ na siły natury. Z historii o Ifigenii wyciągnąć można jeszcze jeden ciekawy wniosek. Jako że łania, która miała zostać przez boginię podmieniona na jej miejsce, jest też formą, którą przybiera czasami Artemida, to można powiedzieć, że w tym wypadku jest to ofiara z samej bogini, która oczywiście jako nieśmiertelna umrzeć nie może i prowadzi do wywołania bóstwa lub osiągnięcia z nim kontaktu. Uderzające podobieństwo do mitu o Ifigenii ma geneza święta Artemidy. W tym wypadku również zostało zabite zwierzę bogini i również w ofierze miała zostać złożona dziewczynka, tylko tym razem ojciec złożył po prostu w ofierze kozę przebraną w sukienkę. Jednak powyższe przykłady nie są raczej obrazem typowej ofiary, no może poza Menelaosem, ale ona jest tak okrutna i obrzydliwa, że nie jest nawet skierowana do konkretnego boga, tylko są raczej przykładem inicjacji, gdzie dzieci zmieniają się, w tym przypadku w dojrzałe kobiety. W tym momencie symbolika krwi staje się trochę jaśniejsza. Innym przykładem symbolicznej, choć być może w czasach wcześniejszych nawet rzeczywistej ofiary z człowieka w celu uzyskania oczyszczenia dla danej społeczności był obrzęd wypędzenia czasem zgładzenia kozła ofiarnego. Wyznaczano wtedy dwóch mężczyzn, jednego symbolizującego kobiety, mających przedstawiać całe zło danej społeczności. Zostawali oni wtedy wygnani z miasta przy akompaniamencie obelg i rzucania w nich kamieniami, a we wcześniejszych czasach byli po prostu zabijani lub zrzucani ze skały do morza. Poza tymi przykładami, na podstawie mitu mówiącego o składaniu Zeusowi w ofierze małego chłopca, powstała też teoria, że i takie ofiary czasem się zdarzały, choć na pewno nie było to codziennością i jeśli występowało, to tylko w jakichś bardzo dawnych, nawet dla klasycznych Greków czasach. Na koniec zostali nam Rzymianie, czyli najmłodsza z omawianych dziś cywilizacji. Oni nie mają raczej zbyt długiej tradycji składania ofiar z ludzi, choć oczywiście i takie sytuacje się zdarzały. Najsłynniejszym przykładem jest chyba zakopanie żywcem dwudziestu siedmiu Greków pochodzących z Argei przed spodziewanym atakiem Galów zaraz przed rozpoczęciem drugiej wojny punickiej. Tak w ramach ciekawostki opowiem jeszcze, że Rzymianie w tamtym okresie Puńczyków się prawie w ogóle nie obawiali i dużo bardziej przejęci byli wspomnianymi Galami, a skończyło się zupełnie wbrew ich oczekiwaniom. Wyprawa Galów została rozbita praktycznie zanim się zaczęła, a wojskom Hannibala udało się nawet zagrozić przyszłemu istnieniu Rzymu. Na pamiątkę tego wydarzenia Rzymianie obchodzili co roku święto, w którym również mieli zabijać ludzi, najczęściej kryminalistów lub niewolników, być może w celu oczyszczenia mieszkańców Wiecznego Miasta, choć istnieje też teoria, że zwyczaj ten pochodzi z zamierzchłych czasów, gdzie wszystkich ludzi po sześćdziesiątce uważano za sędziwych starców i wrzucano do Tybru. Inna wzmianka o ludzkiej ofierze, również z czasów wojen punickich, pochodzi z dzieła Liwiusza. Pisze on, że Rzymianie po porażce kenneńskiej pogrzebali żywcem dwie pary, galijską oraz grecką. Ofiara najpewniej złożona została w celu przebłagania bogów i przekonania ich do wsparcia Rzymu w wojnie. Oficjalny koniec ofiar z ludzi w Rzymie, zgodnie z przekazem Pliniusza Starszego, nastąpił w roku dziewięćdziesiątym siódmym przed naszą erą na mocy dekretu senatorskiego, choć wtedy już praktyki te były raczej dużą rzadkością. Podsumowując to tak, ofiary z ludzi w starożytności się zdarzały, jednak nie była to jakaś bardzo powszechna praktyka, a na pewno dużo rzadsza niż te opisywane w poprzednich filmach i niż się ludziom wydaje. Jeśli występowała, to głównie w jakichś czasach bardzo zamierzchłych i to nawet nie tyle dla nas, a dla tych, którzy ją opisywali, ewentualnie w sytuacjach bardzo ekstremalnych i rzadkich. To by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz, możecie napisać, o czym byście chcieli następny materiał. Zapraszam was serdecznie na Discorda, na Patronite'a, możecie wesprzeć nas też na YouTubie. Wszystkim patronom jeszcze raz serdecznie dziękuję. Tradycyjnie zaobserwujcie też Dejota na Instagramie. No i to by było na tyle. Cześć!